Cześć! Nagrywam film o sprzęcie tylko wtedy, kiedy z niego korzystam, kiedy pracuję nim nad swoimi projektami, nad projektami komercyjnymi. I tutaj zdarzyła się taka sytuacja, że poleciałem na zaproszenie Panasonic do Japonii na premierę nowego pełnoklatkowego aparatu Lumix S9. Miałem tę przyjemność, że mogłem przetestować ten aparat pod względem filmowym i fotograficznym w Osace, Kyoto i w Tokio. I powstał film, powstał drugi film, powstały fotografie kolorowe, czarno-białe i dzisiaj Wam powiem trochę o tym aparacie, dla kogo on jest, ale też z czego ja korzystam w tym aparacie, co jest dla mnie tak istotne, że ostatnio wykonałem dwa zlecenia komercyjne właśnie tą puszką. Zapraszam Was na film. Bardzo lubię dobry design i jak sami widzicie, ten aparat naprawdę jest świetnie zaprojektowany. Wybrałem kolor zielony, zielona oliwka, jest jeszcze czerwony, niebieski i czarny. Dobrałem sobie akcesorium, grip zewnętrzny, który ułatwia trzymanie tego aparatu i zdecydowanie polecam. Jest tu wpięty obiektyw, który jest takim obiektywem kitowym w zestawie i faktycznie to świetnie się ze sobą komponuje, natomiast nie używam tego obiektywu. Jest to obiektyw 26 mm o stałej przysłonie 8 z manualnym ustawieniem ostrości. Natomiast ja pracuję jednak praktycznie na wielu ogniskowych, często z małą głębią ostrości, więc w Japonii pracowałem na 18 mm, ponieważ bardzo dużo zdjęć wykonałem panoramicznych i na 20-60 mm. Bardzo uniwersalny obiektyw. W podróży naprawdę było dużo lżej dla mojego kręgosłupa i te ogniskowe są dla mnie w sam raz. I miałem jeszcze 35 1.8, więc tutaj ta mała głębia ostrości była dla mnie dosyć istotna. Bateria jest taka sama jak w innych S-kach, więc ten sam akumulator i powiem Wam szczerze, na tym jednym akumulatorze byłem w stanie pracować cały dzień. Naprawdę bardzo wydajny sprzęt, jeśli chodzi o energię. Slot na kartę pamięci jedną SD jest tutaj. Lumix S9 ma trzy złącza. Dwa z nich są z tej strony. Jest to USB-C, to właśnie poprzez niego ładowałem aparat między innymi na mieście i mikro HDMI. Mikro ze względu na to, że jednak aparat jest bardzo mały i duże złącze HDMI byłoby niemożliwe w takiej konstrukcji. Z drugiej strony, i tu jest kontrowersyjna sprawa, bo mamy tylko wejście na mikrofon, natomiast brakuje tutaj niestety wejścia słuchawkowego. Na pewno zauważyliście brak wizjera i faktycznie jeśli ktoś fotografuje przez wizjer, to może odczuć dyskomfort, tak jak na przykład ja. Natomiast zdecydowanie jest to aparat dla tych, którzy fotografują przede wszystkim telefonem.
Jak wielu młodych ludzi nie używa już aparatów, tylko telefonu i tego typu aparat właśnie jest przeznaczony dla takich twórców kontentu internetowego, gdzie przesiadają się z telefonów na aparat i ten wizjer praktycznie w ogóle nawet nie jest potrzebny. To jest to, czego mi brakuje, natomiast przede wszystkim korzystam z tego aparatu jako aparatu do filmowania, czyli jest to aparat, który załączam do gimbala i praktycznie przez godziny filmuję właśnie w tym zestawie. 20-60, do tego gimbal i większość kontentu powstała właśnie w ten sposób w Japonii, więc ten wizjer nie był mi potrzebny. Natomiast kiedy fotografuję, wiadomo, i filmuję, to używam dwóch aparatów S5 IIX i S9. Mają dwa różne obiektywy i dlatego też w terenie pracuję nimi naprzemiennie. Natomiast faktycznie w większości przypadków S9 jest po prostu na gimbalu i robi genialną robotę. I tutaj też warto wspomnieć o tym, że stabilizacja w tym aparacie jest fenomenalna. Jak w S5 IIX jest świetna, tak tutaj wydaje się, że może być nawet odrobinę lepsza i myślę, że na rynku będzie trudno dogonić pełnoklatkowy aparat z taką stabilizacją. Aparat, który ma pewne funkcje, które ułatwiają pracę takim kreatorom, którzy przede wszystkim pracują na telefonach. Lumix S9 ma teraz tak zwany MP4 Lite, czyli mniejszą wersję plików skompresowaną, którą możemy przesyłać transferem 5 GHz z aparatu na telefon. Praktycznie w ciągu kilku minut możemy cały content przesłać na telefon, edytować go w telefonie i publikować go w telefonie. Kolejna rzecz, która jest bardzo istotna, to że możemy nagrywać w Open Gate, czyli obraz jest z całej matrycy. Możemy sobie jeszcze w menu wybrać ramkę tak zwaną. Jeśli ktoś nagrywa na przykład w pionie i ma Open Gate, to ma ramkę taką podpowiadającą, a później w postprodukcji możemy sobie przyciąć do pionu albo przyciąć do poziomu, więc ten Open Gate jest naprawdę otwierający duże możliwości w postprodukcji. Luty. I to jest coś fenomenalnego. A o co chodzi z lutami? O to, że możemy wgrać sobie na kamerę poprzez nową aplikację Lumix Lab, gdzie mamy umieszczone darmowe luty, możemy sobie też tworzyć własne luty, czyli tak zwane presety. Takie presety, które pozwolą nam na przykład wprowadzić na obraz pewien look, taki styl, kolor, który możemy filmować i od razu w takim stylu filmować i potem w telefonie szybko publikować materiały. Możemy również tego luta, co najfajniejsze jest dla mnie na przykład, ponieważ ja wszystko nagrywam w vlogu, takim płaskim profilu, który później w postprodukcji dopiero koloruję. Ja mogę sobie nagrać w vlogu i mieć też tutaj w tym aparacie podgląd, czyli taki lut rzeczywisty. Widzę to, jak ten materiał wygląda. Natomiast jest nagrywany w vlogu.
I to jest genialne rozwiązanie. Przycisk do lutów jest na aparacie, więc dodaję taki przycisk, że możemy szybko zmienić sobie tego luta. Natomiast aplikacja Lumix Lab jest o tyle fenomenalna, że możemy raz ściągać sobie te luty, możemy sobie tam wczytywać, możemy sobie tam wysyłać fotografie i filmy, możemy sobie sami tworzyć własne luty i je potem wysyłać do aparatu. Więc to jest nowość, która myślę, że ułatwi przede wszystkim tworzenie kontentu dla tych, którzy korzystają głównie z telefonu. Panasonic stworzył, myślę, ten aparat dla takich twórców, którzy szybko, bardzo szybko są w stanie stworzyć content i go opublikować, można powiedzieć, jeszcze w podróży. Kolejna sprawa to ograniczenie czasu nagrywania. Jest to 15 minut, natomiast żebyście też wzięli pod uwagę, kto będzie tego aparatu używał. Nie jest on na przykład do długich wywiadów, podcastów. Ja go używam do krótkich kontentów, praktycznie do prawie wszystkich zleceń, jakie mam. Więc można powiedzieć, że to ograniczenie czasowe nie dotyczy mnie, mojego przypadku. Właśnie ostatnie dwa zlecenia wykonałem na tym zestawie. Pewne zlecenie dla dużego klienta na ulicach miasta, architektura i ludzie, a drugie zlecenie to rewitalizacja pałacu w Łodzi, który filmuję od kilku lat i właśnie teraz przesiadłem się na ten zestaw i mogę przez kilka godzin tak pracować bez odczucia zmęczenia czy tam bólu kręgosłupa. Powiem Wam, naprawdę jestem totalnie zadowolony z tego, że mogę czymś tak niewielkim pracować i osiągać taką jakość obrazu. Więc ja jako filmowiec powiem Wam, że przeszedłem w tej chwili na tę kamerę jako kamerę B, natomiast w wielu przypadkach, tak jak w tych dwóch komercyjnych zleceniach, to była moja główna kamera i nią pracowałem. Więc są pewne niedogodności, natomiast właśnie trzeba dobrać odpowiednio sprzęt pod to, co my robimy, realizujemy. I dla mnie idealnie się sprawdza właśnie jako kamera na gimbala. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć.